Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny film z serii Najlepsze momenty tygodnia. W tym tygodniu troszeczkę krócej, ponieważ były w zasadzie tylko trzy nowe filmy. Tak czy tak, zapraszam do oglądania, a pod koniec mała, dość ważna informacja dotycząca tej serii.
Naprawdę on to zrobił? Naprawdę ja to zrobiłem? Jebnie, nie jebnie, dobra, jebło. Teoretycznie... Co ja zabiłem? Skąd on mnie... Aha, tu jest gościu. O kurde, patrzcie, to jest ten pro taki gościu. Uuu, tego się chyba nie spodziewał. Tak się kończy właśnie stawanie obok beczek. Wybuchające beczki, to jest to. No to jest to, no. Dobra, idziemy stąd, zwijamy się. Oho, no to się zwinąłem, nie? Hopie. Ale no nie na mnie! No. W ogóle oddział ninja tam leciał już, patrzcie. Dobra, siły lądowe, pomagamy jej. Cia, patrz. Jeb. Wjeżdżajcie. Ale siły lądowe, no nawaliło was, nie? Dobra, no tutaj sobie to połóż, niech to się wygrzeje. Gdzie jest ta czaszka? Halo. Chuj dupa i kamieni kupa zaraz wybuchnie. Poszło ładnie. Uuu. No to takie, takie było średnio to mądre bym nawet powiedział, no. Takie średnio. Nie strzelać do mnie, bo ja teraz będę uwalniać, także do mnie teraz nie strzelać, proszę. Dziękuję. Do tego się nie spodziewałem, no. Że mnie posłuchają, naprawdę. Yy, pozdrawiam tatę, który nie potrafi cicho kichać. Ciekawe, czy to w sumie słychać. I znowu nie czuję, że rymuję. Ale kurczę, granat wleciał. Ło! Bi, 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 koniec! A jeszcze flaga, sorry. Dobra, o, ale teraz jebnie, patrzcie. O nie! Za daleko. Zwarzywiłem. Jezu, nie w bazę, proszę, nie w bazę. Obok drzewa wybuchł dynamit. Drzewo zostało.
<laughs> przez, przy, przez ten go zabiło, nie? No debil, no. No, <laughs> jakiś odłamek mnie chyba uderzył.
Hello, Pipes.
Siemano. Pięknie leci. O, jak ładnie wybucha. O, jak wspaniale. Teraz tak jebś tu wbić, kuźwa. Tak przebić to. Nie no, nie. Szkoda by mi było. Ło, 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 ło. No tego by chyba nikt nie przeżył. Nie bić mnie teraz, bo ja będę hakować. Mówię zakaz. Nie strzelaj. Dziękuję. Debil. Znowu na mnie, naprawdę? No chyba wam, kumple, coś nie wyszło. Ojojoj. Jak to się stało, że to nie wybuchło? Fajna taka wiewiórka. Chciałem mieć sobie wiewiórkę. Wy też chcieliście mieć, by mieć wiewiórkę? Dlaczego w tą stronę? Dlaczego? Co to to robi?
I tak jak wspomniałem na początku, mała informacja na koniec. Jeżeli ktoś z Was chciałby wykonać intro do tej serii, to zapraszam oczywiście. E, swoje prace możecie wysyłać na xaliongaming małpa gmail kropka com, em, ponieważ w poprzednim odcinku, e, pojawiło się kilka takich głosów, żeby może, e, właśnie jakiś widz wykonał albo funny moments, albo właśnie intro. Także zapraszam, swoje filmiki, sklejki, kompilacje możecie wysyłać na mojego maila, który macie w opisie.